Siema mordy, to ja Ninja Man. No i ze względu na trudne czasy, może niełatwo było załatwić sobie taki magazynik, ale ja załatwiłem i jest świetnie. Możemy właśnie sobie to otworzyć i mieć już trzeciego ninja w wersji Spinjitzu Slam w kolekcji. Szkoda tylko, że bez Zane'a, ale to co w następnym magazynie przebija na pewno wszystko. No i co warto wspomnieć, no w magazynie dostajemy właśnie takiego oto Lloyda, złotą kataną taką, znaczy mieczem. W tym kolorze jeszcze nie miałem, a na pewno będę miał. Limitowana kola karta, Cole w akcji. No i powiem wam, że ta karta to chyba jest takie drobne nawiązanie do tego, że za niedługo w magazynie też ma się pojawić ta minifigurka. No i tam w tle mój pies właśnie, nie wiem, no po prostu jest psem. No. Więc dobra, mam pod ręką, tak się składa nożyczki, więc jest od razu 100 razy, od razu 100 razy lepiej. Dobra, tutaj to przetnę. Dobra, może jeszcze bardziej. Wy tam nie widzicie, ale ja sobie tu przecinam. Dobra, długi pas. Okej, a więc jest figurka. Jest limitowana karta. Bardzo swoją drogą fajna, ale omówimy ją nieco później. Jak się składa, nagrywam to z samego rana, więc jest super. Sam nie wiem szczerze o której godzinie, a właśnie mogę sprawdzić. O 8:48 dokładnie, fajnie. Więc jasno jest i nie ma żadnego problemu z tym nagrywaniem, no bo po prostu jest jasno, wszystko dokładnie mogę pokazać, no. Szczególnie właśnie taką kartę. Okej, odłożę tam te dwie minifigurki na bok i zacznijmy właśnie omawiać już ten magazyn. O, wyszły już puszki. Dobra, fajnie, fajnie. Mam już te takie różne pojemniki na karty, ale ja puszkę jeszcze, żebym skolekcjonował taką. Chyba bym wolał kupić sobie tą puszkę z tymi dwoma kartami. Tą czerwoną. Okej. Dobrze wiedzieć, że już wyszły. Ciekawe, czy będę miał je w swojej kolekcji. Nie mam taką dosyć dużą właśnie puszkę z serii kolekcjonerskiej kart z serii trzeciej bodajże. Tak, trzeciej. Mam tam taką gigantyczną puszkę, tam było z 8 saszetek, dwie karty XXL, no tak to wygląda. Aha, okej. Mamy tutaj oczywiście o Lloydzie. Moc, przywódca, zielony. Okej. Tutaj mamy jakąś zagadkę. Musimy chyba, no, poznajdywać te wersje najlepsze. Znaczy wiecie, o co mi chodzi.
Tutaj mamy znajdź bohaterów, znajdź łotrów. Aha, czyli taki wygląd postaci mam znaleźć. W iluś tam sztukach na pewno. Dobra. Labirynt jak zawsze. Solo Jaya. Okej. O, są te świetne karty. Te neonowe. W poprzedniej serii były jeszcze lepsze takie karty, takie specjalne, takie innego typu. One były naprawdę jeszcze lepsze. Teraz właśnie te karty zastępują tamte, co mówię. Naprawdę były świetne. Świetne, mega mi się podobały. No jeśli chodzi o tę kolekcję, to nie za dużo mam właśnie takich kart jak tu. No ja mam chyba tylko Cola, Jaya, właśnie tutaj. No tylko na tych kartach mam tych dwóch panów. I mam jeszcze tutaj Hausnera. Tego tutaj gościa. No. A tych kart jest naprawdę dużo do zebrania. Okej. Komiks. Komiks. Tutaj już właśnie oni się przenoszą chyba do tej gry czy coś. Nie wiem. Aha, tutaj wyścigi na tych pojazdach Cola. <laughs> Ja! W mordę jeża. Takie moje nowe powiedzonko, w mordę jeża. Okej, mamy tutaj jakąś znowu zagadkę. Wow, ten plakat nawet fajnie wygląda, wam powiem bardzo. A tutaj jest Zane w tym kapelusiku. Co był na karcie. Mam tą kartę właśnie. Jest oczywiście Lloyd. Tutaj tło dosyć fajne, takie kropeczki. Okej, tutaj druga część tamtego plakatu. O, magazyn Hidden Side. Będzie taka minifigurka. No, fajnie. Może będę miał mojego pierwszego ducha i będzie saszetka z Ninjago kartami. Okej. Jak są jakieś karty dodatkowe, a cena magazynu się nie zmienia, to jest bardzo fajnie. Tutaj mamy dodatkową limitkę. Okej. Ten komiks cały czas się ciągnie. Cały czas się ciągnie. Już się nie ciągnie. Okej. Mamy tutaj znowu jakieś zagadki. No, to jest chyba nie zagadka, tylko jakaś gra dla dwóch osób może. Nie wiem. Nie wiem. Ta. Gracz 1 i gracz 2. To jest to... Aha, to są etapy. Dobra, czyli to jest każdy chyba dla dwóch graczy. Nie wiem. Się chyba nie dowiem na razie, póki nie przeczytam. Teraz mamy opis tego zestawu. Jestem ciekawy, ile tu jest klocków. Pisze gdzieś? No niestety nie.
Niestety nie. Okej, tu mamy konkurs. Konkurs mamy, fajnie. Jakiś następny konkurs, jestem ciekaw, jaki będzie. Raczej udziału nie będę brać, ale jestem ciekaw. Twój awatar ninja. Szkoda tylko, że tu włosów nie ma. Łyso. No i tak. To jest to, co przebija wszystko. W następnym magazynie 21 kwietnia jest Lodowy Cesarz. No to zniechęca na pewno wielką ilość osób do kupienia tego zestawu, w którym ta minifigurka się znajduje. Mnie to specjalnie nie zniechęca. Uważam, że spoko. No, ale szczerze mówiąc, no, jak się będzie mieć taką powtórkę figurki, no to to może zniechęcić. No ale w sumie, no, nie wiem, no chyba nie będę kupował może. Bo tam zestawy z tamtej fali nie były takie genialne może. No, ten. No, ten, no tak, no. Nie były za genialne. Ale jedynie chyba najbardziej mi się podobał ten taki pojazd Kaja. Ta żmija płomienna duża. Nie pamiętam. Ognisty kieł się chyba zestaw nazywał. Jakoś tak. No i nie wiem, co tam jeszcze mi się podobało tak bardziej. No nie wiem. Dobra. Tutaj zamów prenumeratę. No tutaj właśnie prenumeraty jakieś są. Tutaj jest pokazane, o właśnie, jakie magazyny ostatnio były. No i mamy jeszcze reklamę magazynu Lego Star Wars, w którym będzie jeszcze limitka z serii Star Wars. Najwidoczniej ta seria jeszcze tak nie zdążyła wygasnąć. Interesująco. Dobra, 8 minut nam zajęło omawianie tego. Ostatnio było coraz lepiej, bo krótko to zajmowało, a teraz długo. Dobra. Zobaczmy tą kartę. No, fajna karta. Mieni się ewidentnie. Może tego tak nie widać, ale no mieni się. 111. Uuu, 111 to naprawdę chyba potężna karta, wam powiem. Naprawdę. Naprawdę potężna karta. Chyba dotychczas najpotężniejsza, jaką mam w swojej kolekcji. Poprzednio moja najpotężniejsza miała 110. 110 chyba szybkości. Nie wiem. No, też co tutaj jest ataku, 62 mocy, 82 szybkości. No fajna karta, limitowana, ale jest rzecz, którą powiem wam, że chyba Blue Ocean nie starało się tak z tymi kartami. Mam taką jedną kartę w swojej kolekcji, na której właśnie znajduje się Cole. I zobaczcie, to jest karta specjalna. I to jest dokładnie ta sama poza.
Dokładnie. Dokładnie ta sama poza. No naprawdę się chyba coś nie starali. No naprawdę, naprawdę się nie starali. Ale no dobra, <laughs> nieważne. No mam przynajmniej limitkę taką fajną. Tutaj albumik też mam obok. Sobie to tam później włożę. Dobra, no i teraz otwórzmy figurkę. No. O, mój pies gdzieś. A, tam jest pies, dobra. Chciałem mówić, że pies mi zniknął, ale nie. Nie. Zresztą psy często znikają, ale nie tym razem. Nie. No, otwórz się, żasz. W mordę jeża. Okej. Wysypujemy tę cudną figurkę. Głowa mi Lloyda gdzieś spadła, ale już mam. Nie ma co się martwić. Na przyszłość. Dobra, najpierw to może tę broń od razu mu zmontuję. Te takie dziurki wcześniej w tych broniach były? Nie widziałem szczerze. Widać, że w ogóle ten jakby sznureczek, wy tego tak nie widzicie, ale ja widzę, że ta katana się różni od tego tutaj, no, tej zaczepki takiej. Kolor się różni. Nie wiem czemu, ale tak jest. Okej. Tutaj wczepmy te gacie, wczepmy łeb. Okej. Tak się prezentuje ta minifigurka. Bardzo ładna. Tutaj złote rączki. Tutaj ewidentnie ten tors, no, jest pochłonięty energią jakąś. Gacie też nawet spoko zadrukowane. No, jakieś tam łańcuchy i inne ochraniacze. Tutaj jeszcze jest druga twarz tego Lloyda. No, właśnie te twarze wyglądają fajnie, ale ja sobie jakoś wolę zaczepić te. Tył też tutaj cały pochłonięty tą energią. Dobra. Włóżmy mu tą ultramagiczną czapę. Oglądałem ostatnio Maćka i Klocki i Maciek i Klocki coś tam mówił, jak to się nazywały te czapy na oryginalnej stronie Lego. To były jakieś tam kaptury, tylko nie pamiętam jakie. Kaptury, kaptury... Nie wiem, no. Nie wiem, jak to się nazywało. Szkoda, że sobie nie przypomnę, może wam później tam napiszę, jak będę montował. Nie wiem. Okej, dajmy mu jeszcze do łapy tą broń. Zwaną też miecz. I! Kurde, ale trudno było wczepić. Dziwne.
No co warto wspomnieć? No słuchajcie, umieszczę tu całą drużynkę, no prócz Zane'a, ale za to w następnym magazynie będzie Zane, tylko że trochę innej wersji, co tam widzieliście. Okej, co warto wspomnieć? Lloyd i Kai mają złotą maskę, oboje, a Jay ma srebrną. To jest ciekawa różnica. Co też warto zauważyć, że te minifigurki właśnie mają po bokach do maski dopasowane jakby rączki, no wiecie, te rękawy jakby. I w ogóle teraz jak patrzę, i Lloyd jako jedyny nie ma rękawiczek. Żółte rączki. Interesująco. Co warto wspomnieć, że Zane też ma srebrną maskę, a ci dwaj panowie mają złotą, czyli jest porówno. No, tylko taka różnica w tych kapturach, jak się tamkolwiek nazywały, no w tych maskach, no. No, że tutaj jest ogień, tu jakaś energia, a tutaj jest jakaś elektryczność taka. Nieco inna. No, a Zane tam miał lód jakiś. No, 13 minut nam zleciało, o w mordę jeża. Dobra, nieważne. W każdym razie, no jak oceniam ten magazyn? No, fajnie, bo ostatnio ciągle dają nam te dodatki. Ale minusem tego magazynu, znaczy jeśli chodzi o no, sam magazyn, to może trzeba by nie narzekać, jak on wygląda, sam magazyn, dodatki są spoko, tylko trzeba by było, no, o tą limitkę coś. No, limitka fajnie, że dodali, ale no, Blue Ocean się nie postarało, no dokładnie taka sama poza. Wszystko tak samo wygląda. Średnio. No, ale sama minifigurka jest fajna, złoty miecz. Ale za niedługo ma się pojawić magazyn Legacy, w którym będzie właśnie Lloyd w wersji Legacy z takim samym, dokładnie, dokładnie, dokładnie takim samym mieczem. Teraz się nie będę czepiać, bo ten magazyn wyszedł wcześniej, więc tak to wygląda. To na tyle z tego odcinka, bo mi wszystkie jakieś powiadomienia przychodzą. Nara!